Szanowni Państwo, w imieniu Radzyńskiego Stowarzyszenia Na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Ósmy Kolor Tęczy mam zaszczyt powitać Państwa na kolejnym koncercie charytatywnym zorganizowanym przez nasze stowarzyszenie. Cieszę się, że przyszliście, przyjęliście Państwo nasze zaproszenie i że będziecie w dniu dzisiejszym z nami na baśniowym koncercie. Wszystkim Państwu życzę miłych wrażeń i zapraszam.
A,
Krakowiaczek jeden miał koników siedem, pojechał na wojnę, został mu się jeden. Siedem lat wojował, szabli nie wyjmował, szabla zardzewiała, wojny nie widziała.
Nie, w internecie wezmę.
Krakowianka jedna miała chłopca z drewna, a dziewczynkę z wosku, wszystko po krakowsku. Jadła kluski z makiem i pieczone raki, teraz zaśpiewają z nami Wohyniacy.
Słyszysz? Słyszysz? Taki bolą tutaj tak. Jest ten fabryk jest.
Dziewczęta, dalej spieszmy się, karuzela czeka, wzywa nas z daleka. Starsi już poszli, a młodsi jeszcze nie. Hejże ha, hejże ha, spieszmy się. Hej hop, sa, sa, jak ona szybko mknie. Hej dalej, dalej do zabawy spieszmy się. Hej hop, sa, sa, jak ona szybko mknie. Hej dalej, dalej do zabawy spieszmy się.
Chłopcy, dziewczęta, dalej spieszmy się, karuzela czeka, wzywa nas z daleka. Starsi już poszli, a młodsi jeszcze nie.
Oj.
Hejże ha, hejże ha, śpieszmy się. Hej hop, sa, sa, jak ona szybko mknie. Hej, dalej, dalej do zabawy spieszmy się.
Dobrze, dobrze.
Hej hop, sa, sa, jak ona szybko mknie. Hej, dalej, dalej do zabawy spieszmy się. Hej hop, sa, sa, jak ona szybko mknie. Hej, dalej, dalej do zabawy spieszmy się. Hej hop, sa, sa, jak ona szybko mknie. Hej, dalej, dalej do zabawy spieszmy się.
Po raz pierwszy jesteśmy u Was na takiej imprezie. Spodziewaliśmy się, że będzie tutaj bardzo dużo dzieci, stąd taka sceneria i takie przebranie. Dzisiaj powracamy do lat dziecięcych naszych, do lat dziecięcych naszych dzieci, kiedy to Wojtek dla swojej cztero-pięcioletniej córci pisał pioseneczki. Dzisiaj dwie z nich, Spacer i Dziecięce marzenia, zaśpiewamy dla nas, dla Was.
Pierdolona. Dobra, co?
Latem biegam po łące, a ty po złotym piasku. Zimą chodzę w kożuszku, a ty jesteś golaskiem. Oczy nasze są wielkie, kiedy patrzą na świat, a gdy odpoczywają, wtedy śnią o nim tak.
Delikatnie pokaż. Delikatnie pokaż. Dobrze, jak komputer jak komputer Marek.
To nasze marzenia niewinne, dziecinne, o świecie szczęśliwym, bez krzyku i łez, bez wojen, o świecie pełnym uśmiechu.
Ładna, nie?
Są takie miejsca na ziemi, Cudownej, pełnej zieleni, gdzie słońce dla wszystkich świeci, a tęcza kolorami się mieni.
No i napierdolona. Pierdolona będzie.
Tam nikt się nigdy nie kłóci, panuje pokój i zgoda. Każdy ma uśmiech na ustach, zwierzęta cieszy swoboda.
Będzie intergor. Baraki gitarę.
To nasze marzenia niewinne, dziecinne, o świecie szczęśliwym, bez krzyku i łez, bez wojen i głodu, bez sierot i chłodu, o świecie pełnym uśmiechu.
Baraki gitara. Małka gitarę. Baraki gitara fajna. Baraki gitara. Napierdolona intergor.
To nasze marzenia niewinne, dziecinne, o świecie szczęśliwym, bez krzyku i łez, bez wojen i głodu, bez sierot i chłodu, o świecie pełnym uśmiechu.
Napierdolona. O, o, staje puchar. Staje puchar tutaj.
Widzicie Państwo, marzenia dzieci są na całym świecie takie same. Niezależnie od koloru skóry, brązowej, białej czy żółtej, niezależnie od miejsca zamieszkania, na Alasce, w Afryce czy w Polsce. I druga piosenka, pioseneczka Spacer.
Gdy idę z mamą i z tatą na spacer, to radość rozpiera mnie wielka, bo oni zawsze kochają mnie mocno i mówią, że jestem perełka. To miłość do mamy, to miłość do taty pozwala mi być szczęśliwą. To miłość do ludzi, co we mnie się budzi, pozwala być mi szczęśliwą.
Sześć, siedem, osiem. Światło, światło.
Zacisnę piąstki, zacisnę ząbki, pokonam wszelkie przeszkody. Życie jest piękne i życie jest jedno, a świat jest pełen urody. To miłość do mamy, to miłość do taty pozwala mi być szczęśliwą. To miłość do ludzi, co we mnie się budzi, pozwala być mi Szczęśliwą. To miłość do mamy, to miłość do taty, pozwala mi być szczęśliwą. To miłość do ludzi, co we mnie się budzi, pozwala być mi szczęśliwą.
I już na koniec zapraszam jeszcze raz Wohyniaków.
To łatwo.
Mam chusteczkę haftowaną, wszystkie cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję, a chusteczkę haftowaną tobie podaruję. Mam chusteczkę haftowaną, wszystkie cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Ciebie kocham, ciebie lubię, ciebie pocałuję, a chusteczkę haftowaną tobie podaruję.